Kubuś jest walony, później Maksiu jest szalony. Uuu. Tak będzie, tak będzie, zaraz się odpali. Jezus, nie pij tego tyle! Maksiu, zostaw to!
Mam wyjebane, czuję się wspaniale.
Za czasów, kiedy jeszcze nie było pandemii. Poszłam sobie zadowolona w szkole do kibelka. E, załatwiłam swoje potrzeby i wychodzę. Tak, tak, umyłam ręce spokojnie. I wychodzę e, z kibla, idę sobie po korytarzu i tam ogólnie jest taki długi, długi, szeroki korytarz e, w tym moim byłym liceum. I idę sobie do automatu po kawę. I <laughs> o, pamiętam, że miałam e, jakiś fit na sobie, taki, z którego byłam bardzo dumna. I idę tak po korytarzu i widzę, że wszyscy na mnie patrzą. To ja myślę, o, pewnie im się podoba mój ficik piękny. I ja stoję w kolejce po tą kawę i jakieś dwie typiary za mną stoją i jedna do mnie: ej stara, no no, co, o co chodzi? Ej, bo masz dwumetrowy kawałek papieru e, przyczepiony do buta. A ja kurwa się patrzę, ja szłam z tym papierem od samego kibla i on był na dwa metry.
Elo, wyślij to do wszystkich, kogo lubisz. Do mnie też, jeśli mnie lubisz, a jak nie lubisz mnie, to wypierdalaj.
Panie doktorze, ja kompletnie nie trawię. No, ale jak to? No normalnie. Jak zjem chleb, no to sram chlebem. Jak zjem kukurydzę, to sram kukurydzą. No, a czym byś pan chciał srać? No gównem, tak jak wszyscy. To żryj pan gówno. Następny proszę.
<laughs> Kiedy lizak ci spadnie na dywan. <laughs> Mama, czy to malinka? <laughs> Ja, jaka malinka? <laughs> Papier w domu. <laughs> Papier w szkole. <laughs> Gdyby mnie wysłano do przeszłości, żeby podzielić się z ludźmi wiedzą, jak wydobywacie prąd? <laughs> Nie wiem. <laughs> Kiedy miałeś długą i poważną rozmowę telefoniczną. <laughs> Mały ja, mamo, mogę pójść z tobą do sklepu, nie będę cię na nic naciągać, obiecuję. Ja w sklepie. <laughs> Ja biorę klucze do ręki, mój pies. <laughs> Gdzie idziemy, mordeczko? <laughs> Kiedy odczytuję wiadomości przez powiadomienia, żeby udawać, że nie jestem online. <laughs> Kiedy przez przypadek do kogoś zadzwonisz. <laughs>
Mamo! No i czego się łupisz? Nie mogę znaleźć nożyczek. W kuchni na blacie. Nie ma. A udowodnić ci, że są. Jak przylezę i znajdę, to tak uduszę. No i... No i nie.
No ja nie mogę, trzymaj te piaki, bo ja wychodzę.